No siema, to znowu ja, tym razem mam nadzieję w trochę lepszym, w lepszej jakości wideo, ponieważ przyznaję, ostatnio, mówiąc delikatnie, zjebałem sprawę, jeśli o to chodzi, ponieważ nagrałem złą kamerą, teraz mam nadzieję, że będzie lepiej. Pamiętajcie, dajcie mi robić jakieś tam małe błędy, a kiedyś będzie wam się oglądać to za może, nie wiem, miesiąc, dwa, będzie się wam oglądać pięknie i kiedyś może dojdę do takiej perfekcji, jaką, jaką są materiały Donnera. No ale skoro już zaliczyliśmy podlizowanie się szefowi, no to przejdźmy do ważnych spraw, czyli do Royal Rumble, które no wszyscy czekają. Mamy Royal Rumble już dzisiaj. No to lecimy, wskakujemy w ten hype train i panie i panowie, ja jestem gość z niewyregulowanymi brwiami z What is Wrestling i zapraszam na podsumowanie tygodnia. Monday Night Raw i na Monday Night Raw wita nas Drew McIntyre, który pokonał koronawirusa. Teraz tylko trzeba pokonać Goldberga na Royal Rumble. Ta walka będzie trochę cięższa niż walka z koronawirusem, jednak cóż, to jest Drew McIntyre, nie ma rzeczy mo- niemożliwych dla niego. Goldberg rzeczywiście, no pojawił się dzisiaj, pojawił się dzisiaj na Raw, powiedział tylko Me, you, this Sunday, you're next. No i to by było tyle z podbudowy na, na walkę o mistrzostwo W W E na Royal Rumble. No ale walnął sobie Speara na Mizie, yy, było Claymore na Morrisonie ze strony Drew McIntyre'a, więc jakby spoko, proszę państwa. Tak wyglądają rywalizacje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Charlotte Flair zmierzyła się z Shayną Baszler po raz pierwszy. Po raz pierwszy w historii mieliśmy taką walkę, Queen kontra Queen of Spades. No i zakończyła się ta walka dyskwalifikacją, ponieważ przerodziła się w Six Woman Tag Team Match, czyli Charlotte i Mandy Rose i Dana Brooke kontra Shayna Baszler, Nia Jax i Lacey Evans. No i był tam botch pewien, ponieważ miało to być pójść normalnie, ale sędzia, y, kiedy zawodniczki to była bodajże Charlotte Flair i Shayna Baszler właśnie znajdowały się poza ringiem, to akurat doliczył do dziesięciu w momencie, kiedy Shayna wrolowywała Charlotte do ringu, no i przez to wygrały y, team blondyny. Jednak po przerwie się okazało, że nie no, wznawiamy walkę, no i wtedy już normalnie, bez botcha wygrały y, drużyna Nia Jax, która właśnie zdobyła zwycięstwo. Xavier Woods w końcu kogoś pokonał, członka Retribution, pokonał oczywiście Slapjacka, jednak no, został pokonany po walce, w sensie pobity przez resztę Retribution, więc wciąż no takie średnie to zwycięstwo. Wiemy wszyscy, że to wszystko prowadzi do walki Mustafa Ali kontra Kofi Kingston.
Możliwe, że na WrestleMania, miejmy nadzieję, bo w sumie spoko by to była i, i historia fajna, nie? Jest coś, jest potencjał na to. V I P Lounge, właśnie, na V I P Lounge Hurt Business wręczyli M V P-mu taki o mm, złoty łańcuch, żeby on również miał złoto, bo Bobby Lashley ma ten swój tytuł, yy, Shelton Benjamin i Cedric Alexander też mają te swoje tytuły tag team, no i teraz M V P ma piękny złoty łańcuch z napisem T H B, ale nie, to nie znaczy The Hurt Business, to znaczy, jak to nam R-Truth, który wtedy przyszedł, wytłumaczył, to znaczy Truth Happy Birthday. Tak jest, proszę Państwa, ponieważ niedawno R-Truth miał urodziny. <laughs> No i powiedział, że o, dzięki, że zrobiliście mi imprezę, nie? Faj-, fajnie yy, zrobiliście. No ale wszystko, jakby cały ten segment doprowadził do tego, że R-Truth, że na R-Trutha rzuciła się ta cała, z, całe statko jobberów. No jak to, jak to zresztą zwykle bywa. Wszystko, cały ten segment skończył się tak, że w całe zamieszanie wykorzystał Riddle, który zaatakował M V P bodajże, albo Bobby'ego Lashleya, a to z kolei, y, to V I P Lounge prowadziło do Gauntlet meczu. Tak jest, ponieważ później na show Riddle zmierzył się po kolei najpierw z Sheltonem Benjaminem, później szybko pokonał M V P-go, aby na końcu z trochę większymi trudnościami pokonać przez roll-up Cedrica Alexandra. I dzięki temu nasz kochany Riddle zasłużył sobie na kolejnego title shota na tytuł United States. Nie będzie to walka na Royal Rumble, ale pewnie za tydzień jakoś. Jeśli chodzi o naszego kochanego Rudzielca, czyli Sheamusa, no to tak, pokonał on sobie dzisiaj Morrisona, Johna Morrisona, Jimmy'ego Morrisona, Jacka Morrisona, Jeremiah Morrisona, Jacoba Morrisona, Morrisona. Yy, pokonał go, a później jeszcze, no, Miz powiedział, nie, nie, tak nie może być. Teraz będzie handicap match. No i ten handicap match, czyli Morrison i Miz kontra Sheamus, już wygrali heelowie, Miz przypiął Sheamusa. Tydzień temu A J Styles pokonał Ricocheta, ponieważ Rico chciał się dostać do Royal Rumble meczu, nie dostał się. No i teraz była taka sama sytuacja, że R-Truth chciał się dostać do... No, on chciał się dostać akurat do Money in the Bank ladder meczu, no ale wiadomo, o co chodziło, chciał się dostać do Royal Rumble meczu, nie udało mu się pokonać Stylesa. Elo, no kolejna podbudowa taka sama A J Stylesa. A, jakbyście nie wiedzieli, Edge zadeklarował swoją obecność w Royal Rumble meczu. Czemu to ogłosili na Raw?
Jakby... Nie, po, po co <laughs> jakieś niespodzianki. A w walce wieczoru znowu była Asuka kontra Alexa Bliss, tym razem o tytuł kobiet, jednak yy, zakończyło się to interwencją Randy'ego Ortona, który wykonał na Alexie Bliss R K O. No i tak zakończyliśmy show, bo zgaduję, że to no contest, czyli właściwie dalej przysługuje chyba rewanż? I tak ta walka musi się odbyć? Nie wiem. Nie zdziwię się, jak Alexa Bliss wygra sobie Royal Rumble w tym roku, ale lecimy dalej na N X T. No i N X T znowu zaczynamy od Dusty Rhodes Tag Team Classic, czyli teraz już druga runda. Killian Dain i Drake Maverick zostali pokonani przez M S K, czyli no znani wcześniej jako The Rascals. Szkoda, dla mnie szkoda, ponieważ Killian Dain i Drake Maverick byliby fajnymi, nawet ja ich widziałem w roli zwycięzców w turnieju, no ale cóż. No idą dalej M S K. Z kolei Grizzled Young Veterans pokonali Kushidę i Leona Ruffa. Po tej walce jeszcze Kushida i Leon Ruff zostali zaatakowani przez The Way, czyli Austina Theory'ego i Johnny'ego Gargano. A za tydzień z kolei dojdzie do dwóch kolejnych starć drugiej rundy, czyli Undisputed Era kontra Timothy Thatcher i Tommaso Ciampa oraz Lucha House Party kontra Legado del Fantasma. Jeśli chodzi o damską część, to wydarzyła się walka Dakota Kai i Raquel Gonzalez. Moje raczej faworytki, tak szczerze, ale chyba w większości faworytki do wygrania tego turnieju. Pokonały Jess Camilla and Ali-, Aliyah Elia. Wiecie, że ja nie lubię tego imienia. Wiecie, o którą chodzi, to, o, co była z Robertem Stone'em. Aliyah. Pokonały sobie ją. A na two oh five Live jeszcze Ember Moon i Shotzi Blackheart pokonały Marinę Shafir i Zoey Stark. Pozostajemy w temacie dywizji kobiet, ponieważ Toni Storm wygłosiła sobie promo, w którym wyzwała Io Shirai do walki. Io Shirai się pojawiła. Panie wdały się w bójkę, później do tej bójki dołączyła jeszcze Mercedes Martinez. Całą bójkę wygrała Toni Storm. No i teraz jeszcze wiemy, zostało to ogłoszone już po show, że na najbliższym takeoverze jako pierwsza walka na tę właśnie galę została zapowiedziana walka Triple Threat Match o tytuł kobiet N X T między właśnie Io, Mercedes Martinez i Toni Storm. Bronson Reed kontra Isaiah Swerve Scott po raz drugi i po raz drugi wygrał Bronson Reed. Powiem tyle, dla mnie jest spoko, inwestujcie w Bronsona Reeda, inwestujcie w niego, w jego lepiej inwestować, jest pięknym big boyem. <laughs> Uwielbiam big boyów. A w walce wieczoru Kyle O'Reilly i Finn Balor kontra Oney Lorcan i Danny Burch, czyli mistrzowie tag team. Był to non-title match, który wygrali oczywiście face'owie. Później zostali zaatakowani przez Pete'a Dunne'a jeszcze, ale później znowu y, Zainterweniowała Undisputed Era i po raz kolejny kończymy N X T takim obrazkiem, że no Undisputed Era stoi ramię w ramię z Finnem Balorem. Wszystko pewnie prowadzi do Triple Threat meczu, tak mi się wydaje, że będzie walka na takeoverze Finn Balor kontra Pete Dunne kontra Kyle O'Reilly. I może wtedy Kyle O'Reilly wygra ten tytuł N X T, proszę. Idziemy do A E W. A E W Dynamite otworzyliśmy walką Lance Archer kontra Eddie Kingston i tym razem wygrał Eddie Kingston. Jednak no, nie było to do końca czyste, no, w, <laughs> w ogóle to nie było czyste zwycięstwo, ponieważ Lance Archer i sędzia zostali rozproszeni tym, że Butcher i Blade zaatakowali Jake'a Robertsa, Jake'a the Snake'a Robertsa, przez co e, Eddie Kingston mógł dostać od Ali kastet, czy coś takiego, coś a la kastet, przez to znokautował Lance'a Archera, wygrał, a po walce jeszcze, jeszcze Lance Archer został znowu zaatakowany. Niezbyt klawo. Oficjalny Tag Team Inner Circle, czyli M J F i Chris Jericho, mają nawet wspólny theme song, więc jest tu coś poważnego, naprawdę. Pokonali Varsity Blondes, czyli no Brian Pillman junior i Griff Garrison, bodajże. A po walce jeszcze było takie, y, małe spięcie po raz kolejny w Inner Circle między M J F-em a samym Guevarą. Shaquille O'Neal wyzwał Cody'ego do walki gdzieś tam. Z kolei Cody odpowiedział na to wyzwanie w następujący sposób. Otóż powiedział, że w normalnym wypadku by wyzwał Shaquille'a O'Neala i Jade Cargill do walki na Revolution w Mixed Tag Team meczu z nim, z Codym i z Brandi Rhodes. Jednak no, Brandi, jak wiemy, nie może walczyć, bo jest w ciąży. Więc zamiast niej prawdopodobnie wychodzi na to, że zawalczy Red Velvet. Kto to jest Red Velvet? No, podopieczna Brandi Rhodes, której jeszcze, o której dwa miesiące temu nikt nie słyszał, ale to nie jest nic nowego w dywizji Tag Team A E W, że nagle przychodzi ktoś zupełnie nowy z dupy całkowicie i dostaje shota na coś tam, jakąś ważną walkę. Adam Page pokonał Ryana Nemetha. Jeśli myślicie, że kojarzycie skądś to nazwisko, jest to nazwisko prawdziwe Dolpha Zigglera, ponieważ tak, to był brat Dolpha Zigglera, rodzony, prawdziwy brat Dolpha Zigglera. Po walce pojawił się Matt Hardy, o dziwo, i złożył Adamowi Page'owi propozycję, żeby dołączył do niego. I jest to śmieszne, ponieważ tydzień temu Adam Page również otrzymał propozycję, ale od Dark Order, więc widocznie teraz od, do Adama Page'a, yy, o Adama Page'a ubiega się wiele stajni. Jakby super, jakby jeśli w to dalej pójdą, Jurassic Express będzie prosiło, żeby do nich dołączył, czy kto tam jeszcze, S C U.
Śmiesznie. I teraz, zdaniem wielu, najlepsza walka tego tygodnia w ogóle. Nie tylko, nie tylko na Dynamite, ale ogólnie, czyli, kto by się spodziewał, Jungle Boy kontra Dax Harwood. I stypulacja była taka, że podczas tej walki poza ringiem znajdowali się co prawda Tully Blanchard, Luchasaurus i Cash Wheeler, jednak wszyscy trzej byli spięci kajdankami, przez co no niby nie mogli interweniować. No i rzeczywiście, no fajnie wyszła ta walka, wiele osób jest zadowolonych, super. Wygrał Jungle Boy i no on, to akurat wiadomo, że on za dwa trzy lata będzie stałym main eventerem, to widać, jak go budują po prostu, że to będzie gwiazda. To na pewno. No ale po walce F T R i tak zaatakowali sobie Luchasaurusa i Jungle Boya i odcięli Luchasaurusowi rogi. Britt Baker pokonała Shanę, a po walce jeszcze kontynuowała jej, no wkładała paluchy w gardło, ale wtedy przybyła Thunder Rosa, z którą oczywiście Britt Baker zmierzy się za tydzień i przegoni-, przegoniła złą Britt Baker. A w walce wieczoru Young Bucksi i Good Brothers steamowali się przeciwko Dark Order w składzie Stu Grayson, Evil Uno, Alex Reynolds i oczywiście John Silver. Oczywiście The Elite wygrali. Po walce Young Bucks wygłosili jeszcze promo, bo za tydzień odbędzie się Tag Team Battle Royale, w którym wezmą udział również Young Bucksi jako mistrzowie. I stypulacja ogólnie tego, tego, że Battle Royale'u jest taka, że zwycięzcy zawalczą z Young Bucksami na Revolution, a jeśli wygrają Young Bucksi, to oni sami wybiorą sobie rywali. I jest to wszystko tak budowane, że prawdopodobnie Young Bucksi wygrają i wybiorą sobie Good Brothers jako przeciwników. Chociaż dla mnie jest to zbyt oczywiste i ja bym stawiał na kogoś bardziej, nie wiem, jakieś Jurassic Express, jak Dark Order nawet, albo M J F i Chris Jericho, w sumie też by było spoko. Nie wydaje mi się, żeby tak szybko doszło do walki Young Bucks kontra Good Brothers. No nie. A po walce jeszcze przybyli sobie Phoenix i Jon Moxley, zaatakowali sobie Good Brothersów, Young Bucksów, później jeszcze Kenny'ego Omega, który dołączył do party, no i, no i super. No za tydzień, jak wiemy, Kenny Omega i Good Brothers kontra Jon Moxley, Phoenix i Pac, więc jest na co czekać. Jeśli chodzi o SmackDown, Bianca Belair kontra Bayley znowu, jednak tym razem Bianca wygrała walkę czysto, super. Bianca i Bayley są tak naprawdę faworytkami do wygrania Royal Rumble meczu. Według mnie są one tak w top trzy najbardziej prawdopodobnych zwyciężczyń, chociaż na dziewięćdziesiąt procent wygra Rhea Ripley, co prawda Royal Rumble match, moim zdaniem, ale gdy Bianca wygrała, też byłoby subcio. King Corbin kontra Dominic Mysterio i normalnie byście powiedzieli, że o, to pewnie ostatnio King Corbin wygrał, to teraz Dominic Mysterio musi wygrać, ale nie! Ponieważ jest dwa zero. King Corbin znowu pokonał Dominika Mysterio Znowu całkiem tak, <laughs> jak na no, no czysto, ale po walce został zaatakowany przez Reya Mysterio. W sensie King Corbin został zaatakowany przez Reya Mysterio. Nie, nie Dominik Mysterio. Został zaatakowany przez Reya Mysterio. Roman Reigns i Kevin Owens odbyli konferencję i no cóż, to wyglądało bardziej jak taka podwójna terapia dla nich. Obaj mówili o swojej rodzinie, o tym jak, no przede wszystkim Kevin Owens, o tym jak jego ojciec i jego dziadkowie byli dla niego ważni, że nawet ich inicjały wykuł sobie na piąstce. No nic nowego się z tego, z tej konferencji, z tego proma nie dowiedzieliśmy, więc idziemy dalej. Hype na tą walkę i tak jest. W ogóle SmackDown otworzyliśmy w ten sposób, że Daniel Bryan znowu wszedł do ringu i powiedział, że chciałby bardzo wygrać ten Royal Rumble match w tym roku. I przerwał mu A J Styles z Raw. Przerwał mu i powiedział, że hola hola chłopie, ja też chcę wygrać sobie Royal Rumble. No i powiedział Daniel Bryan, okej, to dawaj w takim razie walkę. No i ta walka była, do tej walki doszło, ale ona potrwała kilka minut, ponieważ zainterweniowali kolejno Cesaro i Sami Zayn, później Big E i Shinsuke Nakamura, to się przerodziło w Six-Man Tag Team Match. Później z kolei, właśnie, bo to było śmieszne. Najpierw to było A J Styles kontra Daniel Bryan, później zamieniło się w A J Styles, Cesaro i Sami Zayn kontra Daniel Bryan, Shinsuke Nakamura i Big E, a później jeszcze kolejne interwencje i to się zamieniło w handicap cztery na pięć, czyli Daniel Bryan, Shinsuke Nakamura, Big E i Otis kontra A J Styles, Cesaro, Shins-, y, Sami Zayn, The Miz i John Morrison, ale, <laughs> ale później jeszcze dołączył Sheamus, który no niby nie powinien być w tej walce, ale okazało się, że jest legalnym, po prostu zmienił się bodajże z Otisem czy kimś tam, przypiął samego Zayna i wygrał. <laughs> Więc Sheamus wygrał, wa-, zdobył pin w walce, w której go nie powinno być w ogóle. No śmieszne, po walce przyszedł sobie Braun Strowman, bo po co dawać powroty na Royal Rumble? No nie wiem, po co dawać powroty na Royal Rumble. Widocznie W W E też również tego nie wie. Po co dawać powroty na Royal Rumble? Znaczy, co prawda Brauna Strowmana nikt nie lubi, ale no teraz wypada on z grona faworytów. Dla mnie on był faworytem. Może to i lepiej zresztą. A i wygląda też na to, że on jest face'em, bo zaatakował tylko heeli. No ale teraz, teraz yy, jak już skończyliśmy omawiać sobie ten tydzień, ja tylko tak szybko wspomnę, jacy są moi faworyci do wygrania Royal Rumble meczu. Muszę przyznać, muszę przyznać, że że W W E naprawdę dobrze w tym roku zbudowało tą drogę do Royal Rumble. Jak, jak dla mnie, no nie ma takiego mocnego, potężnego faworyta. Jest kilku, ale to nie jest takie oczywiste, jak się zdarzało czasami, nie? Y, oczywiście, no jest y, bardzo wskazywane na Daniela Bryana to wszystko, ale dla mnie to było zbyt oczywiste. Poza tym nie wydaje mi się, aby Daniel Bryan y, osobiście, w sensie prywatnie chciał wygrać, bo on teraz jest taki mega nastawiony na promowanie innych, więc on mi się nie wydaje. Prędzej A J Styles. Y, do tej pory, jeszcze do tego SmackDown, to bym obstawiał Brauna Strowmana i Sheamusa, ale teraz to też mi się wydaje takie już zbyt oczywiste. Więc gdybym ja miał stawiać, no cóż, jak widać po koszulce, trochę się wygłupiłem, ponieważ bardzo bym chciał Keitha Lee, no ale cóż, Keith Lee właśnie w momencie, kilka minut przed tym jak zacząłem nagrywać, się okazało, że jest w kwarantannie. Kurwa, przepraszam. Nie dawaj tego, Donner. No to dobra, to z mojej strony to już tyle, ale dajcie znać, jak wam się podobał ten tydzień w wykonaniu W W E i A E W. Chociaż A E W i tak nikt nie ogląda. Przyznajcie, wszyscy przewijacie ten moment. Jaka tygodniówka podobała wam się najbardziej i co jeszcze byście zmienili w podsumowaniu tygodnia? Poza prowadzącym oczywiście, bo to tam wiadomo. No ale cóż, to już z mojej strony tyle. Odmeldowuję się, trzymajcie się i cześć.